Io mi ritiro.
Wycofuję się.
E può dirci come, quando e perché ha maturato questa decisione?
Powie nam pan, kiedy i dlaczego podjął pan tę decyzję, która trochę nas zaskoczyła?
Il bagno è sulla destra.
Toaleta jest po prawej.
Rocco,
Rocco,
non puoi lasciare ora.
nie możesz odejść teraz.
Sono venuta qui solo per fare il porno con te.
Przyjechałam tu, żeby nakręcić z tobą pornosa.
Voglio fare il porno con te.
Chcę to zrobić.
Ti prego.
Proszę cię.
Ti prego.
Proszę cię.
Mi preghi?
Prosisz mnie.
Sì.
Tak.
Come ti chiami?
Jak się nazywasz?
Noemi.
Noemi.
Vieni.
Podejdź.